Cześć Skorpiony, witam Was na tygodnióweczce. Czas szybciutko leci, wiadomo, a więc już tutaj działamy i patrzę w karty, co dla Was się pokazuje, a króciutko tylko informuję osoby nowe, które być może tutaj zajrzały dzisiaj, że przesłania tygodniowe są od pewnego czasu robione w dwóch jakby wersjach. Pierwsza jest dla osób, które są w jakichkolwiek relacjach partnerskich, biznesowych, różnych sytuacjach życiowych, kiedy nie czujecie się w stu procentach singlami. Druga część jest dla singli i czas dla singli jest w opisie, wystarczy to rozwinąć i tam to dostaniecie. Zaczynam to przesłanie pierwsze, więc mamy cesarzową. Cesarzowa, bardzo osoba godna zaufania, osoba, która jakby zapowiada obfitość, same pozytywy, ktoś, kto jest tutaj obok Was też i dodaje Wam otuchy. To jest jakaś starsza prawdopodobnie osoba lub zdecydowanie w każdym razie kobieta. Co chcę tutaj Wam jakby zwrócić uwagę na, na coś ważnego. Więc drogie skorpiony, tu się pokazuje mm, niestety to, że ktoś będzie chciał jakby na... Um, może inaczej zacznę jeszcze raz. To, że dla osób, które prowadzą jakieś biznesy, to może być też związane z pracą oczywiście, z jakimś waszym ważnym stanowiskiem, z jakimś zadaniem, które wykonujecie. To się może łączyć z pieniędzmi, z finansami. To, co te dwie karty pokazują tutaj, ktoś prawdopodobnie będzie chciał skorzystać na, na was, na waszej, nie wiem, czy krzywdzie to jest najlepszy jakby wyraz do użycia tutaj akurat w tym, ale jakby ktoś chce was e, oszukać, ok? Dlatego, że karta siedmiu mieczy to jest karta złodziejaszka, ktoś, kto, kto chce od was coś wyciągnąć. Tu są informacje, tu są jakieś wiadomości, e, coś po prostu chce być jakby zmiecione wam sprzed oczu, więc uważajcie tutaj w szczególności na początku tygodnia na fałszywe osoby i co ważne też, jeśli chodzi właśnie o te osoby, które mają własne biznesy, może to nie być czas na podpisywanie czegoś ważnego, bo tutaj się pokazuje strata, więc jakby albo się wstrzymajcie, albo przeczekajcie, albo po prostu nawet zrezygnujcie z tego. Myślę, że sami dojdziecie do tego, jeśli dobrze się przyjrzycie temu, co wam jest tutaj zaproponowane ewentualnie. Jest czas jeszcze na to, żeby to zrobić.
Przypominam, że przesłania są ogólne, nie z wszystkimi muszą rezonować, dlatego podkreślam różne fakty tutaj, które być może komuś akurat będą pomocne, więc nie przejmujcie się, jeśli tutaj to jakoś tam, nie wiem, strasznie brzmi jako niepewność, ale to nie jest nic złego. Potrzebujecie po prostu coś przeczekać, nie pozwolić na to, żeby ktoś tutaj wam zacierał oczy, powiedzmy, no zwróćcie uwagę na to, że ktoś może tutaj wykorzystać jakąś sytuację, która się obróci nie na dobrą waszą stronę, na, na waszą korzyść, ok? Więc to jest to w tych pierwszych kartach. Teraz karta Wisielca mówi o tym, że um, dajcie sobie trochę czasu, bądźcie tutaj cierpliwi, a to wszystko zaraz minie, a tym bardziej, że macie obok siebie osobę, która jakby jest w stanie wam tutaj bardzo pomóc. Kapłanka, która się tutaj pokazuje, mówi o tym, że um, ktoś wami pokieruje. To jest prawdopodobnie kobieta, dlatego że kapłanka to też pokazuje się przeważnie w osobie kobiety. Um, Ona tutaj wami pokieruje, ona was popchnie w tą dobrą stronę, wyciągnie was z czegoś, a jednocześnie też może wam pomóc w takim rozwiązaniu jakichś wątpliwości, które być może mieliście w, jak, w jakimś konkretnym temacie, więc to się może tutaj bardzo też pokazywać w tych dwóch kartach, kiedy coś jest niewyjaśnione, coś wam tutaj um, nie gra, krótko mówiąc. Dobrze trzeba przemyśleć, dobrze trzeba tutaj poczekać chwilę i skoncentrować na tym, jakby po kilka razy jeszcze przemyślcie ten, dokładnie ten jeden temat i um, cierpliwie, bez pośpiechu. To jest zdecydowanie tutaj w tej karcie, nie róbcie pośpiechu, nie, nic na siłę. Um, zaufajcie tutaj temu, bo to jest taki jakby osoba, która jakby to najlepiej Wam przekazać. Ktoś, kto wskazuje kierunek, ktoś, kto nas przeprowadza, po prostu nawet tak przykładowo za rękę przez ulicę, w takim miejscu, gdzie to jest najbardziej bezpieczne. Tu się coś okaże, tutaj ktoś wam pomoże dojrzeć coś, czego wy nie widzieliście właśnie. Więc cierpliwie na początku tego tygodnia przyglądajcie się wszystkiemu dokładniej, po to, żebyście właśnie nie mieli jakiejś straty. I jeszcze raz podkreślam, że to jest ogólne, nie musi tak być zupełnie i z nikim to nie musi w ogóle rezonować. Może być zarówno dla jednej osoby, jak i dla nikogo, także pamiętajcie o tym.
Ja kiedy um, rozłożyłam w ogóle te karty, to chciałam Wam powiedzieć, że um, czy to jest w ogóle dla um, pierwszej jakby kolejności dla e, osób w parach, czy to jest dla singli, bo tutaj się mi bardzo pokazały właśnie te dwie kobiety i, um, no i mag, który tutaj jakby czaruje e, wieloma um, aspektami w naszym życiu. Więc to też tak dodatkowo Wam mówię, nie wiem, czy mogłoby to też po, pode, podciągnąć można pod małżeństwa, czy też partnerstwa jakieś, ale mm, dla osób jeszcze raz tych, które są jakieś, właśnie w jakichś biznesach, w pracy, to na zamydlanie oczu tutaj trzeba też zwracać uwagę jak najbardziej. No, panie zdecydowanie na czarusiów, ale odwrotnie tak samo panowie tutaj uważajcie na jakieś um, kobietki, które takie są tajemnicze bardzo, więc może być tutaj też jakby w dwie strony to zadziałać w tym tygodniu, ale też tutaj nie ma jakby specjalnie na długo jakiejś tragedii, będzie wszystko pięknie poukłada Wam się. Tutaj mamy kartę trzech monet, ona też mówi czasami o tej trójce, trzech osobach w, w tym związku, więc troszeczkę jakby ciasno się robi. Ale wracając teraz dalej do tego, co jeszcze chciałabym tutaj podkreślić, może za dużo aż tego wszystkiego będzie, ale może ktoś z Was akurat znajdzie dla siebie więcej informacji. Dla osób, które mają dzieci, ja bym tutaj się też przyjrzała tym dzieciom, czy one przypadkiem nie mają tutaj jakichś problemów w tym tygodniu, na początku tego tygodnia. Może trzeba im w czymś pomóc, bo tu mi się w pierwszej myśli też skojarzyło jakieś dziecko, które albo się przeprowadza, albo z jakiegoś powodu musi opuścić miejsce, w którym się znajduje, przebywało do tej pory. No jakieś takie tutaj coś, powiedzmy, w tym kierunku, w tym temacie. I teraz końcówka tego tygodnia. Macie pięć mieczy, więc karta, kiedy jakby troszeczkę tutaj jest chaosu pokazanego, może być związanego właśnie z tym początkiem, z tym, z tymi niewyjaśnionymi jakby sytuacjami, jakimś, jakąś tajemnicą w, w tle, powiedzmy. Ale tutaj też jest tak, że mm, macie uważać na to, co, mm, czego sobie życzycie, ok? Bo to jest tak jakby główne przesłanie od tej karty e, dla części z Was, bo to się Wam może sprawdzić, da, dacie radę to pokonać każdą przeszkodę, ale równocześnie jakby mm, no nie będzie to Was jakby napawało jakimś e, e, szczęściem. <laughs> Em, jakby nie będziecie tacy dumni z tego, co, co się tutaj zadzieje, więc to, to tak przy okazji jeszcze dodatkowo.
Pięć mieczy, też zwróćcie uwagę tutaj na jakieś właśnie stawianie na swoim zdaniu, bo może będziecie się przy czymś upierać. Gdyby tak było, to akurat w tej karcie się pokazuje to, że nie warto jest tutaj walczyć i lepiej sobie to odpuścić. Chyba że dobrze wiecie, że ta gra jest warta świeczki, to wtedy nie odpuszczajcie i działajcie. Do tego namawia Was mag, którego tutaj macie, i mag jak najbardziej Wam mówi o tym, że będziecie tutaj wprowadzać w swoje życie pozytywne zmiany. I um, te pozytywne zmiany się bardzo tutaj pokazują, jeśli chodzi o pracę, o finanse po raz kolejny, więc działanie nad czymś konkretnym. W trzech monetach macie jakby współpracę z otoczeniem, z osobami, które będą Wam pomagały też w, w rozwiązywaniu jakichś problemów, ale też i w budowaniu czegoś zupełnie od podstaw, więc może będziecie tutaj jakby zaczynać na nowo, realizować swoje plany, w końcu wrócić do tego momentu, w którym, z którego musieliście tutaj na chwilę zrezygnować i, i nawet jak to nie będzie się tutaj Wam jakby opłacało pod, pod kątem finansów, to i tak tutaj będziecie czerpali dużo takiej bardzo pozytywnej energii z tego, co i nad czym pracujecie, więc rozwiązywanie i działanie na Waszą korzyść, to na pozytywną korzyść. Macie wieżę też tutaj, która się pokazała, więc wieża mówi o zmianach, takich, które były już nieuniknione, wręcz jakby zapisane w Waszym losie, więc tutaj coś się też będzie zmieniało, ale to jest dodatkowa tylko i, i wyłącznie informacja, ponieważ to jest karta jakby z wierzchu, z wierzchu kubki, no, no. <laughs> Zawieszam się. Zmiany, które są nieuniknione, tak jak powiedziałam, w tej wieży, ale ta karta jest jakby dodatkowo tylko jeszcze na deser. <laughs> Tyle mam dla Was, moje drogie skorpiony. Teraz będę zapraszała wszystkie skorpiony single. Na chwilę tylko potasuję karty, aby tutaj dobrze było to wykonane. Wam dziękuję bardzo. Zapraszam oczywiście do lajków, do komentarzy, do subskrypcji. Z góry Wam bardzo dziękuję. Życzę udanego Wam tygodnia. Wszystkiego dobrego, powodzenia i do usłyszenia w jakimś nowym przesłaniu wkrótce na moim kanale dla Waszego znaku zodiaku. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.
I witam wszystkie single, skorpiony na tej waszej części tutaj tygodniowej. Tak jak powiedziałam na początku, gdyby ta wersja dla Was tutaj nie rezonowała z Wami, to po pierwsze pamiętajcie, że to są ogólne przesłania, a po drugie zawsze możecie skorzystać z tego przesłania, które jest w pierwszej wersji, dlatego że ogólnie cała tygodniówka jest poświęcona Waszemu znaku zodiaku, więc znakowi zodiaku, więc nic tutaj nie powinno jakby też przeszkodzić w tym, jeśli macie czas i ochotę. Teraz zaczynamy i zobaczmy, co tu się dla Was pokazuje. I zaczynacie od kapłanki. Karta kapłanki, która, którą mamy tutaj w, już w tej pierwszej części. Karta odrodzenia. Karta Asa monet, więc bardzo ładnie. I Asa buław macie od razu, także bardzo, bardzo fajne, interesujące karty. Rycerz monet, mamy diabełka i pazia mieczy. Więc tak, kapłanka to jest po pierwsze ktoś, kto, tak jak powiedziałam w pierwszej części, ktoś, kto może tutaj jakby próbować Wam pomagać w tym tygodniu. Osoba, która potrafi przeprowadzić Was przez jakiś trudny okres um, czasu, jakąś trudną sytuację. Więc jeśli to nie jesteście Wy, bo to może być Wasza karta i pokazywać Was, więc tutaj będziecie jakby poszukiwać jakiejś um, odpowiedzi na jakąś, w, w jakimś konkretnym temacie, w jakiejś sprawie. To, co ja zawsze mówię do, o, o tej karcie, to to jest to, że czasami nie warto się jakby dokopywać, jeśli powiedzmy tak, jeśli działacie w jakimś temacie i szukacie jakiejś odpowiedzi na jakieś pytanie, takie, które was już dręczy, to może dotyczyć osoby, to może dotyczyć sytuacji, czegoś, o czym chcecie się w końcu przekonać. Gdyby to trwało już naprawdę jakiś czas i cały czas nie możecie znaleźć tej odpowiedzi, to sobie to już odpuśćcie, dlatego że to już w tym momencie powinno was przestać interesować, a wręcz jeśli znajdziecie tą odpowiedź w tym momencie, kiedy to już jakby odeszło, no to może to przewrócić waszym życiem w jakimś sensie i nie przyniesie wam to jakby spokoju. Więc jakby też tutaj już odpuśćcie sobie niektóre tego typu rzeczy. W kapłance są tajemnice, ale też właśnie jakby poszukiwanie tej odpowiedzi na jakieś pytanie, więc może być tak, że tutaj będziecie się do czegoś dokopywać, ale albo też się dokopiecie, dlatego że karta odrodzenia mówi o tym, że odchodzimy, odpuszczamy, ale to jest właśnie druga wasza szansa. To coś, co wam los już tutaj wyszykował i możecie zacząć na nowo, więc tak jakby się pożegnać z tym, co jest za wami, z tą waszą przeszłością um, w różnych tematach. To nie chodzi o jakieś osoby tylko i wyłącznie, czy o pracę, to po prostu możecie jakiś etap um, w swoim życiu zakończyć i, i zacząć coś na nowo. To jest um, też, tak jak powiedziałam, druga szansa jakby w podjęciu jeszcze raz danej kwestii, więc gdybyście na przykład kiedyś czegoś, czegoś w przeszłości spróbowali i to wam nie wyszło, to teraz jak najbardziej jest ten czas, kiedy możecie sobie spróbować jeszcze raz, bo to nie jest tak, że jak raz spróbujecie i się nie uda, to nie można wrócić do tego tematu, więc możecie wrócić. Tym bardziej, że As monet wam zapowiada obfitość i to, że to się wam zrealizuje po- pozytywnie. Wręcz przyniesie wam tutaj coś bardzo, bardzo dobrego, pozytywnego. As monet, bardzo dobre widoki na finanse, na dodatkowe pieniądze, na jakiś zastrzyk pieniędzy, też jakieś pieniądze z urzędu, wręcz takie, których byście się może nie spodziewali. Ktoś wam też może tutaj coś zaoferować i tak jak powiedziałam, będzie to się wam zdecydowanie tutaj łączyło z, jakim, z jakąś poprawą życia materialnego. As buław, więc macie tutaj też romans, który się pokazuje, nowe, nowa szansa na coś, na jakąś relację. Nie musi to być e, oczywiście typowo partnerska, ale tutaj będziecie mieli jakąś szansę poznać kogoś, kto wam jakby dostarczy dużo radości e, w tym tygodniu. E, równocześnie możecie być tylko i wyłącznie pod urokiem tej, tej osoby, więc wszystko jest jakby w waszych rękach, co dalej się z tym wydarzy, bo asy, wszystkie asy mówią o tym, że to jest nowa szansa, jakiś nowy rozwój, coś nowego do was idzie, więc bardzo jest ważne, żeby z tego skorzystać, bo to, to dostajecie od losu, tak jakby coś zupełnie nawet niespodziewanie może do was przyjść, ale coś takiego, co nawet na to nie czekaliście. Warto w każdym razie po to sięgnąć i spróbować wykorzystać okazję, bo to tak szybko jak przychodzi, tak szybko odejdzie, jeśli tego nie złapiecie. I teraz mamy rycerza monet.
Wytrwałości, cierpliwości. Krok po kroku tutaj będziecie zdobywać coś ważnego. W tej karcie się pokazuje mężczyzna, który chce podarować jakiś, dać wam jakiś prezent, to w szczególności dla pań. Ktoś jest wami zainteresowany, ktoś tutaj wręcz zabiega o to, żebyście jakby zwrócili na niego uwagę. Będzie was dotąd kusił, aż w końcu się zgodzicie, <laughs> ale może być też tak, że tutaj ktoś będzie jakby też wami zainteresowany, więc w szczególności panie, tutaj macie kogoś w waszym otoczeniu, kto jest no, bardzo pod waszym urokiem, ale też właśnie taką energią, kiedy no nie zawsze to się może skończyć, powiedzmy, poza zabawą, czy też poza taką rozrywką, czymś bardziej konkretnym, więc to jest w tej karcie diabełka. W odrodzeniu macie lwa pokazanego, w, w kapłance macie raka, a tutaj w diabełku macie koziorożca, więc może to być dla was ważne. Ale to, co się jeszcze tutaj pokazuje, to to, że finansowo tutaj was będzie też coś interesowało bardzo. Może właśnie wam ktoś zaoferować coś, co się będzie łączyło właśnie w przyszłości z rozwojem. Będzie to bardzo korzystna i kusząca propozycja, ale właśnie ta karta pazia, po, poza tym, że mówi o jakiejś osobie, która was śledzi, ktoś się wam przygląda, wręcz sprawdza, powiedzmy, na internecie, kim jesteście i tak dalej, czym się zajmujecie, aby tutaj bardziej więcej informacji na wasz temat znaleźć. Czy też wy będziecie tutaj szukali na czyjś, w drugą stronę temat. To, co jest tutaj ważne w tym paziu, pamiętajcie o tym, żeby zwracać uwagę na wszelkiego rodzaju umowy, które będziecie ewentualnie umowy, czy też cokolwiek, jakieś sprawy podpisywać. Coś, co może mieć wpływ w przyszłości na wasze życie, bo paź mówi o tym, że tu są jakieś trefne, fałszywe umowy, nie do końca przedstawiające to, co słownie było powiedziane, więc no może to później w przyszłości być jakby nie do końca praca, praca zostanie, a pieniędzy można nie <laughs> zobaczyć, przynajmniej w takiej ilości, jak były oferowane. I co jeszcze bym powiedziała tutaj, może też zwrócić uwagę na jakieś nieprzemyślane decyzje.
Czy to w stosunku do jakichś osób, ale bym powiedziała bardziej ofert takich właśnie bardzo kuszących. Rycerz monet, gdyby to on się tutaj pokazał, to to jest bardzo fajna, solidna osoba, która Wam krzywdy nie zrobi. Ktoś, kto jest wytrwały i, um, i raczej stały w uczuciach, więc bardzo dobra też pozytywna karta. Myślę, że tyle mam dla Was. Pokazuje się Wam też głupiec na wierzchu tej talii z przełożenia, więc tu jest dziecko, po pierwsze, dziecięca energia, taka spontaniczna, więc może będziecie mieli jakby też w tym tygodniu więcej takiej energii, kiedy chce Wam się żyć, chcecie szaleć, chcecie um, korzystać z życia i to by do tego właśnie bardzo ten diabełek pasował, dlatego że on jakby namawia do tych rozrywek, do tego, żeby tutaj sobie pozwolić na więcej luzu. Może to też jest Wam potrzebne z jakiegoś powodu w tym tygodniu, więc jeśli nie ma nic w tym złego, wszystko w granicach rozsądku, to polecam, oderwijcie się od tego wszystkiego i, um, i no, naładować trzeba baterię czasami też. Tyle mam dla Was. Ściskam mocno, pozdrawiam, zapraszam do lajków, komentarzy, subskrypcji i wkrótce zapraszam na coś kolejnego na moim kanale. Na pewno zauważycie, jeśli zasubskrybujecie ten mój kanał. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, pozdrawiam.